Hej wszystkim, z tej strony Sartek i witam Was w kolejnym odcinku z mojego kanału, a to kolejna środowa aktualizacja. Dzisiaj dodano 3 na razie maści z 6 odnowione achały-tekińskie. W sumie znów mnie to wkurza, bo 2 miesiące, nie, nawet może nie aż 2 miesiące temu, dodali te Chinotik jeszcze niedawno w sumie kolejne maści, więc za często je dają. Wiem, że znów się powtarzam, bo to jest takie wkurzające, irytujące i ja nie wiem, no. Jeśli chodzi o zadanko, jakie dodali, to w Zielonej Dolinie chyba, to nie będę go robić na odcinku, ponieważ nie lubię nagrywać tego. Dlatego może zajmiemy się konikami. Jeden jest w Forcie Pinta i dwa są w Winnicy Srebrnej Polany i dlatego właśnie myślałam, dlaczego odnowili te boksiki. Stajnie, czy jak to tam nazywacie. No i tutaj znajduje się perłowy. Nie czytam w ogóle z telefoniku aktualizacji, bo no wystarczy, że się dowiedziałam, o co chodzi. Kosztują 850 starcoinsów, jak ej, o kurczę. One wszystkie mają takie dziwne grzywki. Łoboziu. Tak, właśnie tu mamy perłowego. Jeśli chodzi o statystyki, to muszę przyznać, że wytrzymałość i zwinność naprawdę nieźle mają, ale tego nie kupujemy. Przeniesiemy się teraz do naszej winnicy, gdzie kupimy konika o maści Jelonka i nazwiemy go sami, za chwilę zobaczycie. To imię, które znalazłam, dużo osób nie mogło znaleźć, chyba że nie wiem, nie mam pojęcia, ale to imię możecie skojarzyć. Nie chcę mi się mówić skąd w ogóle wymyślone to jest. Przepraszam za przerwy. No ale już widzę, że tam ludzie stoją. Aha, to jest trakenik, a ja... O! Jest nasz cudeńku. I tego kupimy. A chciałam myszatkę kupić, ale że nie mam, no to... Za chwilę na niego dobrze popatrzymy. Najpierw, o, idziemy do tego <laughs> brzydala, on mi się tak nie podoba. Nie podoba mi się. Ja się boję, że będą miały dębowanie jak trakenki. O nie, o Boziu. To jest brzydkie. On jest brzydki. Brzydki. Idziemy po tamtego. Bez zastanowienia kupujemy. Później po prostu nie będę kupywać, bo po co mi dwa. I patrzcie teraz, jakie super imię to dam mu. Nazwiemy go, uwaga.
A czekajcie. Gdzie tu jest? Jest day, day, day chyba. No. I teraz L. L, L, L. Szybko L. Jest. Daylight. Może znacie to imię, może nie. Może tak, może nie. No, ale no dobra. To jest po prostu imię konia w realu Atakamy. I po prostu tak chciałam znaleźć to imię i się udało. Piszcie w komentarzach, którego wy oczywiście kupiliście i jak się nazywa. Więc najgorszą rzeczą będzie to, jeśli będzie miał dębowanie jak traken i startowiec. Bo ja nie lubię tego dębowania tak, że nie wiem. Naprawdę jest dla mnie dziwne, takie dziwne, bardzo dziwnie spowolnione. Okej, specjalnie wzięłam startowca, bo jest podobny. W ogóle tu muszę inwentarz posprzątać. Nareszcie mam super te archeologiczne, mogę zbierać te różne rzeczy. A, on jest na tym. Nasz konieł jest na padoczku. Weźmiemy go zamiast kleja. Porównajmy. Na pierwszy rzut oka, czekajcie, jak nazwałam Daylight, tak. Jeju, cudne. Pierwszy rzut oka, no jest różnica jednak. Zobaczymy najpierw głaskanie. Mamy głaskanie jak to głaskanie, ale nie no, ładne są, takie smukłe. Ile nam zostało z tych końców? Jej, <laughs> 22. Fajnie. Czy on ma tutaj jakieś takie super słodkie odmianki? Ale jeju, pyszczuś ma słodki. Dziwną grzywkę, no ale oki. Wsiadamy. No jest, podejrzewam, podobne do trakenka, a że nie mam trakenka. Dobrze, idziemy. Nie no, ej, ale to on jest mega taki jeszcze smuklejszy od naszego trakenka. Okej, jesteśmy na ujeżdżalni, cały czas szłam stępem, by móc podziwiać tego konia i jego chodę razem z wami. Stępik fajny jest, bo te nóżki mu się tak pociągają, jakby były takie ciężkie, to się tak wydaje. Kusik, uwaga. Jeju, kuś... O kurczę, ej, ale ten kusik jest cudny. Ale kusik jest cudny. O kurczę. Ale się cieszę, że go kupiłam. Okej, lekki galop. No, tu nie powiem, jeśli chodzi o te galopiki. To, no niestety nie zadowalają aż tak. Chyba każdy, kto ma trakenka, to wie dlaczego. No. Taki trakenik.
No tak. A tu trochę się zmienia, nie pociąga tak do przodu jak trakenki. Z tego co widziałam. I nawet no w sumie okej. W takim razie teraz skok. No skok jak skok, normalny. Z hamowanką. No hamowanie nie ten. O, jakie ma animacje. Nie aż takie. No takie no. Cofanko. Nie będzie odwracał główki. No, wiedziałam. I dębowanko. Nie! Nie, jak ja nie lubię tego dębowania. O, ale on ma dziwne takie. Takie, no w sumie jeszcze dziwnie tą główką ruszony. Zobaczcie. Tak tu, no spoczko, teraz idziemy, bo to wszystko, co chciałam pokazać. Idziemy teraz do fryzjera zobaczyć. Z tego, co widziałam na te fryzurki i patrzyłam, no to niby mi się jakieś podobają, ale z drugiej strony nie chcę mieć takiego grubego ogonka. Dlatego zostawiam na razie tak, jak jest. A nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć. Myślę, że jeśli chodzi o wybór z tych trzech koni, to największy zakup będzie albo właśnie w tym jelonku, albo tym perłowym z Forto Pinta. I w takim razie czekamy na tamte maści, chociaż wątpię, że wtedy nagramy odcineczek. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. To by było na tyle i do zobaczenia.